Teraz mamy nowy wzór funkcji. Podstawmy do niego współrzędną x-ową punktu P i sprawdźmy, jaką wartość otrzymamy. Potęgowanie wykonujemy jako pierwsze, więc przepiszę minus czwórkę. Minus jeden do kwadratu to jest jeden. Następnie mam plus z minusem stojący obok siebie, więc zamieniam te dwa znaki na minus. Minus cztery razy jeden to jest minus cztery. Odjąć jeden to się równa minus pięć. I to jest współrzędna y punktu P. To oznacza, że punkt P należy do wykresu funkcji. Następnie sprawdźmy, czy do wykresu należy punkt Q. Więc weźmiemy współrzędną x-ową punktu Q i podstawimy tą liczbę w miejsce x. Stąd otrzymamy minus cztery razy cztery, dodać dwa to się równa minus szesnaście, dodać dwa to się równa minus czternaście. Ta liczba, ta wartość nie odpowiada współrzędnej y punktu Q. A to oznacza, że <clears throat> ten punkt nie należy do wykresu.